Od strony ulicy Laski jadę ulicą Świętego Antoniego w kierunku skrzyżowania koło InterMarche z Aleją Piłsudskiego i dostajemy polecenie, aby pojechać na skrzyżowaniu w lewo. Wobec czego, skoro jedziemy w lewo, to zwróćcie uwagę na niebieską tablicę. Muszę tutaj ustawić się na lewym pasie. Ustępujemy najpierw pojazdom z naszej lewej strony i wjeżdżamy na pas zieleni pomiędzy jezdniami. Teraz ustępujemy pojazdom z prawej strony. Tutaj oczywiście troszkę trzeba zapuścić żurawia, wykorzystać nawet tylną szybę do tego, aby obserwować to, co się dzieje na Piłsudskiego. Mamy tutaj bowiem dość ostry zakręt. Pojazdy jadące od zajezdni wyjeżdżają nam tutaj z załuku drogi. To jest miejsce bardzo niebezpieczne. No i jak już stwierdzimy, że drogę mamy wolną, wyjeżdżamy na lewy pas tej alei Piłsudskiego. Nie możemy wyjechać na pas prawy, bo zabrania nam tego linia ciągła. Natomiast będąc na lewym pasie, zerkamy oczkami hen daleko i widzimy, że prawy pas jest pasem zanikającym. Wobec czego już nie zmieniam tego pasa, pozostaję na pasie lewym i dopiero na wysokości szkoły podstawowej numer 18 zmieniam pas na prawy. No chyba że znowu padłoby polecenie, że na najbliższym skrzyżowaniu będziecie skręcać w lewo bądź zawracać. Jeżeli nie, to w tym miejscu zmieniamy pas na prawy.